Dzień dobry wszystkim, z tej strony Lourdes. Witam Was bardzo serdecznie w naszym dzisiejszym odcinku z serii Zagrajmy w The Last of Us. Cóż my teraz tutaj możemy czynić?
Henry, pomóż mi z tym. Gotowy?
O kurde, znowu. Dobra. W końcu jesteśmy <laughs> bezpieczni. Bo tutaj widzę, że z nabojami to ja też...
Czekajcie, czekajcie.
O cholera.
Okej, dzięki.
Mam go.
Ta pomoc akurat w tym momencie była mega niezbędna, gdyż, no, nie oszukujmy się, ale chodzi o kwestię naboi, to kurde, trochę Lipton.
Chodźcie. Oczy dookoła głowy, to jeszcze nie koniec.
Dobra. Teraz tak, kogo tutaj podnosimy? Eli?
Okej, patrzcie.
A wszystkich, okej, dobra, no można i tak.
W porządku. Sam, chodź. Dobra, dawaj.
O nie, zaraz go...
Proszę bardzo. Chodź. Cholera. Szybko, szybko.
Oczywiście ja zostanę.
Mam cię.
Okej, musimy go wyciągnąć.
Jezu, nie lubię takich stresujących sytuacji.
Przepraszam. My spadamy.
Co? To jakiś bezsens!
Hej, teraz!
Pojebało cię, Henry?
Dzięki.
Trzymamy się razem.
Dobra, i... Tak to jest właśnie, kurczę, ucieczka z kimś. <laughs> Szybko! Nie! Joel, szybko wskakuj!
O kurwa.
Dokładnie.
Jak my się stąd kurwa wydostaniemy?
Nie wiem, Eli. Nie wiem, na razie najchętniej to ja bym tu w ogóle została, chociaż nie, bo oni są za ścianą, więc to jest i tak stresujące. Ja pierdzielę. Dobra, luknę sobie tylko, czy mogę coś wytworzyć. Zróbmy sobie szybciusieńko apteczkę. Możemy tutaj ten proszek pyknąć. Dobra, tutaj tylko to szybkie tworzenie. Tyle. A bo się zastanawiam, co mi się tutaj wyświetliło.
Nie wiem, czy ja szybko tej broni nie zmienię. No. 6 naboi. Dwojga złego lepiej 6 niż 3. Nie. Myślałam, że mogę go uderzyć. Dobra.
No dawaj.
Kurde. Nie wolno strzelać do kogoś, kto się bije. To nie fair.
Już po tobie,
A! Jezus, szybko muszę iść Eli ratować. No nie, nie, szybko Eli, biegnę, biegnę.
Spieprzaj!
Dobra. Kurde, w ostatniej chwili. No ja też tak myślałam i się trochę wystraszyłam.
Jasna cholera, stary! Daj mi odejść, błagam, nie zabijaj mnie! Nie, nie. Proszę.
Teraz prosisz o życie.
Wszystko okej?
Widziałeś, co zrobiłam?
Niezłe to było.
Dobra. Zróbmy od razu apteczkę na zaś. Przyda. Kurde, no przecież nie będę łukiem strzelać jak jakaś amazonka. Już bym jakąś dzidę lepiej dali. Po drugie ten łuk jakiś taki dziwny był, jakoś nie wiem. Chciałam nim strzelać i jak pykało za bardzo. O, czekajcie, weź rureczkę. Myślałam się, że do wyjścia, ale kwestia tego, czy ewentualnie tutaj zebrać. Obraziłabym się troszkę. Jeśli mówię przez nos, to musicie mi mega wybaczyć, bo raz, <laughs> mam kaganiec na zębach, dwa, <laughs> mam alergię. Tak, nigdy nie miałam alergii. Nie wiem, jak do tego doszło w ogóle. Z wiekiem mi się... Ej, czekajcie, bo to trzeba gdzieś przestawić. Z wiekiem po prostu dostałam alergii i no, jakiś koszmar po prostu. Oczy mnie swędzą. Kurde, katar mam. No jakieś po prostu nieporozumienie. Człowiek tak długo czekał na ciepełko, żeby w końcu była wiosna, a tu taki ząg, nie? Ja mam to dostawić. Eli.
O, na pewno muszę wejść do góry. O, a nie, dobra. Wyjść. Spoko. Myślałam, że można w górę wejść. Aaaa. Joel. Jezu, myślałam, że mnie zastrzelili. Boże. Ile emocji, a tu zaraz będzie zombiak pewnie.
Ja pierdolę!
Ile kul ci zostało?
Pozabijają nas!
Nie mamy innego wyboru.
Zeskoczymy!
Jest za wysoko, a ty nie umiesz pływać. Podsadzę cię, przebiegniesz obok nich.
Skoczy.
Cholera!
O mój Boże.
Pomożesz mi!
Eli!
Nie mamy czasu!
Eli! Do diabła!
O Boże.
Henry! Obudził się!
Hej, ty.
Dobra, tutaj nas wywaliło, żyjemy.
Żyjemy. Okej.
<laughs> Widzisz? I co, nie mówiłem? Wszystko gra. Nic mu nie jest. To sam was wypatrzył. Opiliście się sporo wody i...
Co ty, kurwa? Hej, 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 hej!
Henry!
Jest wkurzony, ale nic nam nie zrobi.
Jesteś kurwa pewien?
Przestań!
Joel!
Zostawił nas na pewną śmierć.
Nie! Mieliście sporą szansę i udało się. Gdybym po was wrócił, naraziłbym sama. Nie podchodź! A gdyby chodziło o nią, to wróciłbyś po nas? Uratowałem cię.
I mnie też. Utonęlibyśmy.
W porządku, Sam, nic mi nie jest. Wiesz, cieszę się, że was wypatrzyliśmy.
Wieża radiowa jest po drugiej stronie klifu. Okej, znajdziemy tam kupę zapasów. Nie pożałujesz, że mnie nie zabiłeś.
Miejmy nadzieję.
Przeszukamy teren. Może coś znajdziemy.
Niezła jazda. Wszystko gra?
Tak.
No to ostro.
Znajdźmy tę wieżę radiową.
Kurde, w końcu jesteśmy na jakimś trochę pustkowiu, bym rzekła. Trochę dziczy, aż chce się tu pochodzić i patrzeć.
Hej, może w tej łódce coś się uda znaleźć.
W końcu wyszliśmy z tego miasta, bo już po prostu labirynt tych, kurde, wieżowców, no to już zaczynał być męczący w pewnym momencie. Ileż można. Non stop jakaś walka, strzelanina, po prostu walka o życie. A tak byśmy sobie zrobili tutaj jakąś bazę i nie dosyć, że od góry.
Oczy dookoła głowy!
Dawno na to wpadłem.
Kurde, no tutaj byłoby można zrobić coś ciekawego. Dostrzegam potencjał. Dobra. Coś jeszcze tutaj znajdę. No fajnie by było, nie ukrywam. Ja tu mogę wejść? Mogę, więc to brzmi jak plan. Chowane. Dobra. Aha, beleczka. Okej.
Obstawiam, że tędy się stąd wydostaniemy.
Kurde, myślałam, że znalazłam jakąś sekretną miejscówkę, a to po prostu droga do wyjścia. Okay. W takim razie ja jeszcze sobie oblukam, czy tutaj da się wejść na tę łódkę. Da się. Dobra. Na dół. Też da się przejść. Też to zobaczę. Dobra, najpierw spadamy, czy tutaj u góry coś ewentualnie. Że nie, bo po co? Ale mogę wejść. Dobra.
To chyba komiks, który czytała.
Ukrywam, nie pogardziłabym w dalszym stołem warsztatowym jakieś upgrade'y zrobić. Zejdźmy tu. O. Dobra.
Okej, i tu od razu jest wyjście. Spoko. Jak szłam, to nie zauważyłam. I pytanie za 100 punktów. Tutaj da się przejść. Da się. Ja tu jeszcze coś mogę poobczajać, zanim pójdziemy tam do góry. O. Przepraszam. A, mamy trochę naboju. Tego drewna nie potrzebuję.
Ślepa uliczka.
No i dobra, i teraz wychodzi, że możemy iść do tej rury ściekowej. Joel, jak ty szybko biegasz. Normalnie ja szok. A? No to co? Spróbujmy to otworzyć.
Dobra.
Dobra, dzieciaki, właśnie!
Okej, trzymam.
Teraz ty.
Okej.
Ej, zgaście latarki. Sam nie udaje się. W końcu się nauczyłeś.
No nie wiem, czy ja będę gasić latarkę, ja to wolę widzieć cokolwiek, chociaż i tak nie za dużo tu cokolwiek w ogóle widać. To są
Joel, zobaczmy, co tam jest.
te drogi.
Dobra. Sprawdzimy tę stronę.
Okej, w takim razie my oblukamy tą.
Nie przepadam za tym miejscem.
Ja też nie, ale nie mamy wyboru.
Pewno tu są straszydła. Procent. 100% coś mi wyskoczy. O, tu wejść.
Zablokowane.
Joel, postaraj się bardziej dostać.
A, tu jakaś kratka?
Otwórz kratkę, to się przeczołgam i otworzę drzwi.
A. Fujka. Jezu, w życiu bym tam nie weszła. Na 100%. Nie, nie ma takiej szansy. Bałabym się, że utknę. Jeszcze bym dostała klaustrofobii, ataku jakiegoś lęku i bym się tam zaczęła dusić po prostu. Wpadłabym w panikę. Nienawidzę ciasnych miejsc. To nie jest dla mnie.
I voilà.
Okej, dobra, no tutaj wygląda całkiem zacnie. A czy to coś mogę otworzyć? Myślałam, że to jest skrzynia.
Myślisz, że pójdą z nami? Aż do Tomiego?
Nie wiem. Zobaczymy, jak się sprawy potoczą.
Terki pełne. Wapno. 45. Możemy sobie ten obszar trybu na słuch. To jest ciekawe, bo mnie zastanawia tutaj kwestia, kurczę. No ja z tego korzystam, więc to będzie jak najbardziej dla mnie pomocne, ale trochę mnie też kusi tutaj to maksymalne zdrowie. Ale trochę tutaj dostaję po tyłu. Eli, weź, bo zaraz to jakiegoś potwora wywołasz.
Tędy! Tu chyba jest jakieś przejście! O, tutaj!
Jak oni tu przyszli? Tam jest przejście, a co tu jest na dole? A nic. O. Wygląda. Latareczkę mi widzę nawala. O cię kurde. Jakieś karaczany. Ue. Obrzydlistwo.
Wydostaniemy się tędy?
Kurczę, taka baza tu. Można jest.
Nie dosięgniemy.
Nie umiem pływać.
No to witaj w klubie.
Kurde, jak można nie umieć pływać w takich czasach, no?
Joel, jak się dostaniemy na drugą stronę?
Trzeba coś wykombinować.
To nie da się tego?
Ej, ten dźwig jest osadzony na jakiejś szynie. Może go użyjemy.
Zobaczcie, generator.
No ja wiem, tylko... Nie, no jak tam dopłynę, to się nie da. Chyba, że zanurkować w jakąś dziurę. Jedynie znając życie.
Czekajcie!
Pewnie zajmę się wszystkim, a co tam? Ja wiem, że tu trzeba gdzieś zanurkować. Tak? No i nie wejdę raczej, no to jest za wysoko.
Nie sięgnę!
Dało się. Do rury? <laughs> Nie, dobra. Żarty żartami. No i co teraz? Na pewno się tego nie da? Nie, no to się już odkręciło. A, dobra, pod tym. Tak? Nie. Też nic. Idź. A tor. Ja wyjdę z tej wody ściekowej. Rozejrzę. Drugiej.
No dobra, tam są te schody. Przejście, ale ja tam nic zrobić nie mogę. Się przejść nie da. Tutaj się tego odkręcić ani nic też nie da. I to zrobiło. I rozwiązanie mam pod nosem i oczywiście tego nie widzę, bo po co? Chyba nie będę, nie trzeba po prostu skoczyć. Nie, no nie złapię się. Bez sensu. Na co patrzy chłopiec? Chłopiec patrzy tu przed siebie. Ej, naszyjnik. O kurde, patrzcie. Zauważyłabym. No, umpa lumpa, nurkuj. Joel. Za płytko, tu nie można nawet zanurkować. To nie wiem, kurczę. Tutaj nie ma żadnego przejścia. Tam też nie. Tu się nic nie otworzyło. A, poczekajcie, dobra. Okej. Kurde, serio? Ja pierdzielę. No, pozdro, że w ogóle to zauważyłam.
Henry, spróbuj.
No teraz to wiesz, jak tu człowiek, kurde, się musiał nagłowić.
Dobra. Spróbujmy. Dobra, działa!
No i pięknie.
Rozejrzę się. Zostańcie tutaj.
No dobrze, moi kochani, i tym samym będzie również to koniec naszego dzisiejszego odcinka. Oczywiście jak najbardziej zachęcam Was do zostawienia łapeczki w górę oraz komentarza pod filmem. Nie zapomnijcie również o subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco ze wszystkimi odcinkami. I tym samym do zobaczenia już niedługo. Cześć!